Cześć kochana. Dzisiaj opowiem Ci troszeczkę o dosyć wywrotowym koncepcie, e, mianowicie takim, że nasze nawyki, nasze nałogi są oznaką naszego zdrowia psychicznego. Tak? I całkiem możliwe, że wiesz, w tym momencie jest coś takiego, wow, no o, co on, o, o czym ona gada, tak? Bo to jest coś zupełnie innego niż to wszystko, co słyszałyśmy od naszych terapeutów, psychiatrów, psychologów, rodziców, partnerów, tak, przyjaciół. Generalnie no, mówi się, że nawyk to jest coś złego i raczej świadczy o tym, że coś jest z tobą nie tak, tak? Że jesteś zepsuta, że masz jakieś wadliwe mechanizmy radzenia sobie z emocjami, że nie potrafisz powiedzieć nie, że nie masz silnej woli e, i tak dalej, i tak dalej. E, I całkiem możliwe, że i ja tak twierdziłam, tak, bo, bo pewnie tak twierdziłam kiedyś, ale no jakby ja cały czas się rozwijam, czytam książki e, o psychologii, o nawykach, e, książki takie dotykające bardziej też sfery duchowej, e, więc właśnie doszłam do takiego e, wniosku, czytając te, te wszystkie rzeczy, słuchając podcastów, że faktycznie to tak jest, że nasze nawyki są e, próbą mm, poradzenia sobie właśnie z jakimiś złymi emocjami i wrócenia do takiej, do takiego podstawowego dobrostanu, tak? Momentu, kiedy czujemy się ok, kiedy nic nam nie doskwiera, nie zawadza. Pisałam o tym w poście z miłości do siebie, który sobie przeczytaj. Myślę, że on właśnie też odkręca całą tą, ten dyskurs, tak? Całą tą, cały ten pogląd właśnie na, na tym, czym, czym są nawyki, bo tam udowadniam, że jakby to nie jest tak, że ty jesteś jakąś masochistką, tak? I ty się obżerasz, żeby siebie sabotować. Ja pamiętam, że właśnie miałam bardzo często to na terapiach, na których chodziłam, właśnie tak, taki pogląd, że ja się sabotuję, tak? Albo też mówią mi to moje podopieczne, że tak, tak właśnie usłyszały, że e, i też dochodzą same do takiego wniosku, że właśnie no, no jak to, tak? Jeżeli wiem lepiej, że objadanie się jest złe, że mm, sprawia, że jestem chora, nie wiem, mam już insulinooporność, cukrzycę, e, arytmię serca, mogę tak naprawdę zejść w każdym momencie na zawał, wymiotując, a i tak to robię, no to znaczy, że siebie sabotuję, tak? E, ale właśnie mówię, że to nie jest tak, bo ty po prostu starasz się poczuć się lepiej przez chwilę. I tak, nawyki zaczynają się właśnie jako próba poczucia się lepiej. Czyli był jakiś tam okres w twoim życiu, powiedzmy, krótszy czy dłuższy, że się czułaś yy, po prostu źle. Czułaś się odłączona od siebie, nie wiem, odłączona od swojego e, towarzystwa, yy, od ludzi, którzy cię otaczają, tak? Gdzieś nie, nie wiem, nie czułaś tej miłości e, i właśnie próbowałaś coś z tym zrobić, nie? Czyli powiedzmy, zaczęłaś jeść słodycze, tak? I właśnie to jest przypadek, kiedy dziewczyny wpadają w zaburzenia odżywiania bez uprzedniej diety.
E, czyli na przykład jedzą słodycze, bo mają jakiś problem w domu. Tak? I skoro nic nie mogą na to poradzić, no bo jeżeli powiedzmy rodzice są jacyś, nie wiem, znęca-, znęcający się, czy nieobecni, czy niekochający, czy, czy w ogóle jacyś, nie wiem, powiedzmy toksyczni, tak? No to ty jakby nie masz na to żadnego wpływu. Nie możesz pójść do rodziców i im powiedzieć: słuchajcie, odwalacie beznadziejną robotę, musicie mnie bardziej kochać, nie? E, zwłaszcza kiedy jesteś, nie wiem, nastolatką, no jakby, no dobra, no możesz tak zrobić, ale generalnie to raczej nie zadziała, tak? Więc jakby czujesz tą pustkę, czujesz tą presję, czujesz to nieszczęście, e, a wiesz, że jeszcze niedawno, tak powiedzmy, e, czułaś się dobrze, nie? Czyli twoje samopoczucie było na jakimś tam, powiedzmy, stabilnym, e, poziomie, tak? A teraz twoje samopoczucie jest tutaj, nie? Czyli po prostu czujesz się źle, tak? I jakby mm, na tym poziomie świadomości, na którym jesteś, mm, może ci się wydać bardzo dobrym pomysłem na przykład zacząć pić alkohol. Tak, bo jeżeli zaczniesz pić alkohol, no to twój nastrój się, e, podwyższy przez jakiś czas, tak? No czujesz się, nie wiem, wyluzowana, fajnie, nie wiem, pijesz w jakimś towarzystwie, tak, nastoletnim swoim, e, i jest po prostu super i na chwilę wracasz właśnie do tego poziomu, na którym jeszcze niedawno żyłaś, nie? Czyli, czy na przykład, e, właśnie czujesz się źle i sięgasz po czekoladę, tak? Bo też miałam takie podopieczne, które właśnie, to jest raczej rzadszy przypadek, ale zdarzają się takie przypadki, że dziewczyny zaczynają używać słodyczy po to właśnie, żeby się poczuć lepiej, no i uzależniają się od nich, tak? No bo cukier uzależnia, też właśnie to, e, to uczucie, że, że wszystko jest okej, tak? To uzależnia. I jeżeli na przykład twoją metodą do czucia się lepiej w tym złym samopoczuciu stanie się czekolada, czy alkohol, czy narkotyki, czy jakieś inne, nie wiem, mm, zachowania, tak? Czy, czy też bieganie, tak? Powiedzmy, nie? E, to się może stać bardzo szybko twoim nawykiem, tak? Czyli używasz jakiejś czynności, żeby właśnie poczuć się lepiej. I za jakiś czas ta czynność, która właśnie miała sprawić, że poczujesz się lepiej, staje się problemem, tak? Jeżeli to jest właśnie jedzenie czy czekolady, czy picie alkoholu, czy palenie papierosów, cokolwiek, to już jakby ten problem pierwotny, że na przykład, nie wiem, rodzice byli toksyczni, zaczyna schodzić na drugi plan, jeżeli lata mijają, powiedzmy już wyszłaś z domu, masz swoją rodzinę, nie wiem, nawet się pogodziłaś już z rodzicami, po prostu już ten problem Cię nie dotyczy, tak? To było tak dawno temu, e, i może masz jakieś, nie wiem, żal do rodziców czy, czy cokolwiek, ale jakby już nie jesteś, e, z nimi w kontakcie, e, każdego dnia, tak? Więc jakby ten problem odchodzi na drugi plan, e, nikt się tam w, z to, nad tobą nie znęca w domu, bo już na przykład w tym domu nie mieszkasz, ale masz ten nawyk picia alkoholu, tak? Czy właśnie jedzenia czekolady, który przyprawił Cię o dwadzieścia dodatkowych kilogramów, które <laughs> właśnie chcesz zrzucić, Tak? I nie wiem, idziesz na dietę, e, czujesz się źle na tej diecie, no bo oczywiście, jeżeli masz duży deficyt kaloryczny, czujesz się jak gówno za przeproszeniem, tak? I co robisz, żeby poprawić sobie nastrój? No, używasz tej czekolady, tak? Rzucasz się na czekoladę. Już pomijając to, że jesteś po prostu wygłodniała i, i twój organizm potrzebuje tych dodatkowych kalorii, ale e, także jakby już jesteś uzależniona psychicznie od tego, no bo traktujesz właśnie tą czekoladę jako ten e, podwyższacz nastroju, powiedzmy, nie? E, I dlaczego to jest oznaka zdrowia psychicznego? Dlatego, że ty właśnie podświadomie czujesz, że jest jakaś, jest jakiś baseline, tak? Jest jakaś podstawowa, nie wiem, podstawowe samopoczucie, które jest w miarę dobre, jakieś powiedzmy neutralne samopoczucie, do którego twój umysł dąży. Tak? Po prostu każdy człowiek, no, no nikt się nie chce czuć źle. Tak? Nikt, nikt nie, nie jest jakimś masochistą, który, który chce cierpieć. Tak? Więc gdzieś podświadomie nasz umysł dąży do tego, żeby e, to samopoczucie wyrównać, żeby czuć się przynajmniej neutralnie. Tak? Przynajmniej jakimś, nie wiem, no, no w miarę zadowolonym z życia. Tak? Ja nie mówię tu jakieś o, o jakiejś ekstazie, nie wiem, że czujemy, że możemy góry przynosić, ale po prostu takie normalne, codziennie, codzienne samopoczucie, gdzie wstajesz, nie wiem, rano bez jakiejś depresji, gdzie możesz funkcjonować, a gdzie jesteś po prostu w miarę szczęśliwym człowiekiem. I zawsze mówię, że robimy mm, to, co ma sens, tak, i co się wydaje najlepszym pomysłem, jaki może być, z tego poziomu świadomości, na którym jesteśmy w tym momencie. Tak, jeżeli jesteś na niskim poziomie świadomości, powiedzmy, jakby tutaj nie oceniam niski, wyższy, że lepszy, gorszy, tak, po prostu niski poziom świadomości to taki, w którym identyfikujesz się ze swoimi myślami, tak, wszystko, co ci wpada do głowy, bierzesz na serio, e, myślisz, że mm, źródła twojego problemu leżą na zewnątrz, tak, czyli na przykład to twój partner jest źródłem twojego problemu, a nie twoje myślenie o tym partnerze. Tak więc jeżeli jakby mm, nie widzisz, że zawsze czujesz swoje myślenie, a nie akcje innych ludzi, no to jest to poziom świadomości niższy, tak? Jakby identyfikujesz się właśnie z tym, z tym, co jest w twojej głowie, e, uważasz, że mm, to właśnie świat coś ci robi, tak? A nie to, że właśnie ty, ty czujesz swoje, swoje myślenie na temat świata, e, co jest dosyć powszechne, tak? Większość ludzi żyje w ten sposób, raczej mało kto wie, że czujemy zawsze swoje myślenie w danym momencie, tak? A nie na przykład akcję naszego partnera, czy, czy jego porozwalane skarpetki, tak? No to z tego poziomu świadomości, no próbujesz, no nie wiem, albo zmienić świat, nie? Zmienić swojego partnera, zmienić swoich rodziców, a jak to nie działa, no to próbujesz jakoś też z zewnętrznymi czynnikami się e, znieczulić, nie? No i tak jak mm, często mówimy, Boże, jaka ja byłam głupia, gdybym wiedziała, że nie wiem, sięganie po alkohol, czy sięganie po słodycze, e, nie załatwi tego problemu, a sprawi tylko i wyłącznie to, że wpadnę w jakiś nałóg, no to bym tak nie zrobiła. Tak? Ale gwarantuję Ci, że gdybyś się cofnęła w czasie i wróciła do, do tamtego poziomu świadomości, który miałaś wtedy, zrobiłabyś dokładnie to samo. Tak? Bo na tamten moment to wydawało się jak dobry pomysł, tak? To było dobrym pomysłem. Tak? A te, że teraz masz już masz inne doświadczenia, jesteś starsza, jesteś bardziej dojrzała, jesteś mądrzejsza, no to sobie myślisz, mm, co ja sobie myślałam wtedy, nie? Jakby, no właśnie, zno-, znowu to myślenie, nie? Co ja sobie myślałam, że, e, właśnie zaczęłam się pocieszać czekoladą, nie? Czy przeszłam na dietę, tak? No bo to też może być forma mm, próby poczucia się lepiej, nie? Że przechodzę na dietę, mam kontrolę nad swoim ciałem, e, nie wiem, wyglądam lepiej, tak? Przez tą dietę, więc wszyscy mnie bardziej kochają. Tak? I dopiero po czasie wygląda to, no, yy, śmiesznie, głupio, nieodpowiedzialnie, nie? Ale na tamten moment to było najlepsze, co mogłaś zrobić. Tak? To był właśnie Twój objaw tego zdrowia psychicznego, które próbowało Cię właśnie, mm, wynieść na ten taki neutralny poziom, na ten lepszy poziom. Tylko właśnie niestety stało się tak, że jeżeli teraz masz, em, nawyk i nałóg, tak, no to przez większość czasu jesteś niestety na tym niższym poziomie, tak? Czyli doświadczasz na przykład, e, uciążliwych, uporczywych myśli na temat obżerania się, e, czy myśli na temat picia. Tak, jedzenie zajmuje Ci, nie wiem, dziewięćdziesiąt pięć procent, y, w ogóle Twoich wszelkich myśli, tak? No bo tak dziewczyny mi piszą, tak mówią moje podopieczne, ja sama tego doświadczyłam, właściwie cały Boży dzień myślisz o jedzeniu i tylko w momencie, kiedy w końcu stwierdzisz, dobra, nie mam siły z tym dłużej walczyć, yy, objem się, tak? I w tym momencie, kiedy się objadasz, Twój nastrój na chwilę wchodzi do góry, tak? Na ten neutralny poziom. Czujesz się, y, czujesz się dobrze przez chwilę, tak? To jest czasami kilka minut, czasami kilka sekund, ale jakby w końcu ten głos, który Cię namawia do obżerania się, zamyka się, tak? W końcu jest cisza w Twojej głowie. Więc jakby... Mm, no, no zrobiłaś sobie coś takiego, że mm, nie jesteś już na tym neutralnym poziomie, e, każdego dnia, tylko właśnie jesteś na, na, na tym niższym poziomie i musisz sobie jakoś z tym radzić. Tak? I właśnie też często dziewczyny mi piszą, no ale jak ja będę sobie radzić z emocjami, jak przestanę się obżerać, tak? Jak ja będę, nie wiem, radzić sobie ze stresem. No i dobra wiadomość jest taka, że ty teraz musisz właśnie sobie radzić z tymi emocjami, żeby właśnie wyjść na ten wyższy poziom, e, za pomocą jedzenia, a jeżeli nie będzie już tego nawyku, to ty będziesz na tym wyższym poziomie cały czas, tak? Bo już nie będą cię męczyły myśli o obżeraniu się, e, nie wiem, jakieś uporczywe pragnienia, tak? Czy powiedzmy, nie wiem, o alkoholu.
A to też bardzo często się łączy, dlatego mówię o tych dwóch rzeczach. Tak, tylko po prostu będziesz zawsze na, na tym neutralnym poziomie i jeżeli będzie jakiś stres, tak, no to po prostu będziesz przeżywać ten stres, nie? Z tego neutralnego poziomu jesteś w stanie przeżyć więcej, tak? Poradzić sobie z większą ilością emocji. Tak, i jak często też mówię, no emocje to nie jest coś, z czym sobie trzeba radzić, tak? Bo to cię nie zabije, to po prostu trzeba przeżyć. No ale mówiąc już tak kolokwialnie, nie? Że poradzić sobie ze stresem, poradzić sobie z emocjami. Tak więc jeżeli odpadnie ci ten nawyk i nałóg, wyjdziesz na ten wyższy, neutralny poziom, no to jakby nie będzie już, już przynajmniej tego jednego problemu, tak? Zostanie ci, dobra, może stresująca praca, może jakieś tam, nie wiem, problemy w domu, ale też będziesz miała wtedy siłę, żeby zająć się i tym, tak? Siłę mentalną, siłę psychiczną, siłę fizyczną, nie? Żeby jakby zająć się innymi problemami w swoim życiu. Tak więc jakby mm, pamiętaj o tym, że ty nie wykonujesz swojego nawyku, w sensie nie idziesz, nie robisz tego, co on tam ci każe, dlatego, że jesteś, nie wiem, jakąś sabotażystką, tak to chyba też mówiłam niedawno w jakimś filmiku, tak, czy że siebie nie kochasz, czy że chcesz siebie ukarać. Nie, ty po prostu chcesz się poczuć lepiej, tak, i jakby to, to jest to, co ci twoje, te, to zdrowie psychiczne, ten, ten nienaruszony środek ciebie, tak, ten, to zdrowie, które zawsze w tobie będzie, ta intuicja, to jest to coś, co ym, na ten moment ci właśnie podpowiada takie rozwiązanie. Tak, ale wyjdź z nałogu i to rozwiązanie nie będzie ci podsuwane. Nie? Raz, że będziesz właśnie na, na tym wyższym poziomie, a dwa, pojawią się inne rozwiązania. Na przykład y, dla mnie to jest, nie wiem, sport, tak? Jeżeli właśnie czuję się jakaś zdołowana, przybita, no bo, no bo też się czasami tak czuję, jestem, jestem tylko człowiekiem, no to zawsze pomoże mi, nie wiem, właśnie wyjście na siłownię, tak, czy wyjście na spacer, czy nie wiem, popłakanie, czy zadzwonienie do mojego chłopaka. Jakby są, pokazują się różne metody, którymi mogę sobie radzić w cudzysłowie, tak, z tymi trudnymi emocjami. Tak, a, a tak, najlep- naj, tak naprawdę najlepiej radzimy sobie z emocjami, kiedy je po prostu zaakceptujemy, przestaniemy z nimi walczyć i one odpłyną, nie? Żadna emocja nie trwa wiecznie, tak? Każda jedna przechodzi, tak? Ponieważ żadna myśl, która powoduje tą emocję, nie trwa wiecznie, nie? Więc trzeba im dać odejść. Więc mm, to było, mm, to były moje rozważania na temat tego e, konceptu. Myślę, że to jest bardzo interesujące. Ja na to tak nigdy nie patrzyłam i kiedy to zobaczyłam, to y, też otworzyły mi się jakieś klapki w głowie, że wow, tak, mogę spojrzeć na, na swoją przeszłość, nie na jako, nie wiem, e, głupią, uzależnioną e, egoistkę, tak? Tylko jak na osobę, która naprawdę robiła co mogła, żeby poczuć się lepiej. Tak więc jakby to też zwraca mi trochę e, moją przeszłość, zwraca mi honor, tak, że gdzieś e, ja zawsze siebie kochałam, to nie było tak, że chciałam siebie zniszczyć, tylko po prostu, no niestety, próbowałam sobie pomóc takimi e, destrukcyjnymi metodami. Także mam nadzieję, że podobał Ci się ten filmik, że zmienił trochę Twoje patrzenie na Twój problem. Przeczytaj też ten post e, z miłości do siebie, który linkuję e, pod spodem. Wesprzyj mnie na Patronite, zasubskrybuj, czytaj mojego bloga, zapisz się do Wilczego Stada, generalnie bądź ze mną w kontakcie i jeżeli masz jakieś pytania, to zadaj mi je w komentarzu. Tymczasem bardzo Ci dziękuję i do zobaczenia w kolejny poniedziałek. Pa, pa!